Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Witam. Dzisiaj sobie będziemy mówić o złocie. O poranku złoto ma potencjał ku temu, żeby rozpocząć korektę spadkową i zobaczymy, jakie jest prawdopodobieństwo wystąpienia takiego zjawiska, więc o tym sobie będziemy dzisiaj mówić. Zostańcie z nami do końca tego materiału. Przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc na samym początku ja powiem trochę od siebie, później będzie sesja Q and A. W tle jest ankieta dotycząca indeksu W I G dwadzieścia. Czego się dzisiaj spodziewasz na indeksie w Warszawie? Sesji wzrostowej, spadkowej czy bez zmian względem otwarcia, więc im więcej głosów, tym bardziej statystycznie wiarygodna jest nasza ankieta. Prośba o masowe oddawanie głosów, żeby sprawdzać, jak fluktuują nastroje na naszej społeczności. I przypominam także, że mówimy do Was przede wszystkim jako zarządzający aktywami w iX Asset Management. Jeżeli jesteście zainteresowani dołączeniem do strategii, którą ja realizuję, to na dole w opisie i w komentarzu jest specjalny adres e-mail, na który warto wysłać zgłoszenie, a umówimy się na takie indywidualne spotkanie. To, szanowni inwestorzy, dzisiaj komentarz do tego, co się dzieje o poranku, komentarz do wydarzeń, które miały miejsce w ostatnich godzinach, ale przede wszystkim chciałbym się skoncentrować na złocie, ponieważ jak wiecie, tutaj sprężyna tendencji jest tak silnie napięta, że w każdej chwili możemy znowu obserwować tendencję wzrostową i to nawet przyspieszenie paraboliczne wzrostu, albo też, do, albo też zobaczyć, zarejestrować korektę spadkową na indeksach giełdowych, więc uwaga, trzeba być teraz bardzo, bardzo czujnym. No i na samym wstępie oczywiście szybki przegląd wydarzeń i wykresów, które, które trzeba, które trzeba przeanalizować i w pierwszej kolejności główna para świata, czyli euro-dolar, euro-dolar jest na tych samych poziomach, które były w piątek do obserwacji. Na chwilę obecną wygląda na to, że ten ruch spadkowy, który miał miejsce, zatrzymał się na wcześniej przebitej miesięcznej linii trendu spadkowego, więc znaczenie dzisiejszych minimów jest duże. Ich złamanie będzie oznaczało nawrót presji na rzecz amerykańskiego dolara, a utrzymywanie się powyżej, a tak jest właśnie teraz, prawdopodobieństwo jest raczej ku korekcie przeciwko amerykańskiej walucie, więc sytuacja cały czas jest tak zwana binarna albo albo, więc zobaczymy. Generalnie cały czas jesteśmy w okresie, który sprzyja raczej umacnianiu amerykańskiego dolara niż na osłabieniu.
Dlatego też myślę, że jest delikatnie ciut bardziej prawdopodobne, że jednak te wsparcia będą łamane, a nie opory. No ale w poprzednim tygodniu rynek nas zaskoczył i byliśmy świadkami wzrostów, co moim zdaniem potwierdza, że każda presja, jakakolwiek występuje na rzecz popytu na ryzyko, sprawia, że mamy do czynienia tutaj z korektami i presją przeciwko amerykańskiej walucie. No ale jak będzie, zobaczymy. Kolejny rynek to są amerykańskie obligacje. Nie udało się utrzymać poniżej poziomu czterech procent rentowności. Rynek schodzi, jesteśmy poniżej tych poziomów, które były istotne dla rynku, czyli poziomów ekstremalnych z, z września, okolic sto trzynaście osiemdziesiąt, odpowiadających mniej więcej okolicom nieco poniżej czterech procent na rentowności. Za każdym razem, kiedy, kiedy ceny obligacji spadają, atrakcyjność amerykańskiego dolara rośnie. Warto o tym pamiętać. No i oczywiście korelacja moim zdaniem między zachowaniem rentowności a, amerykańs-, a ceną ropy naftowej jest duże i kolejny rynek, który trzeba analizować, to ropa naftowa. Jesteśmy poniżej poziomu pięćdziesięciu siedmiu dolarów. Raczej ropa naftowa sygnalizuje spadki niż wzrosty. Pojawia się, pojawia się coraz więcej informacji, że wkrótce będzie, e, się działo coś z Wenezuelą, co jeżeli pójdzie, e, ten temat pokojowo, to prawdopodobnie będzie to sprzyjało gwałtownemu dalszemu spadkowi ceny ropy naftowej z konsekwencjami dla rynku w postaci oczekiwań co do przyszłości stóp procentowych na rzecz pogłębienia szansy na głębsze jeszcze obniżki stóp procentowych, więc to jest oczywiście moim zdaniem bardzo dobra wiadomość dla popytu na ryzyko. Za każdym razem, kiedy widzimy, że ropa naftowa spada, to prawdopodobieństwo dalszych obniżek stóp procentowych rośnie. Wtedy aktywa, które bardzo lubią taką sytuację, czyli surowce, bitcoin, indeksy giełdowe, a zwłaszcza rynki wschodzące, powinny tego, powinny to bardzo, bardzo lubić. No i moim zdaniem mamy właśnie do czynienia teraz z taką sytuacją, więc cieszmy się o poranku, gdy cena z ropy naftowej spada. To jest oczywiście bardzo dobra wiadomość dla popytu na ryzyko. No i teraz przechodzimy do złota, ponieważ jak widzimy tutaj, podczas nocnej fazy notowań mieliśmy próbę wzrostu, teraz jest ta próba korygowana, ale pod koniec piątkowego dnia doszło już do ewidentnego realizowania zysków z długich pozycji. Te, i ten impuls spadkowy zatrzymał się tuż poniżej poziomu cztery tysiące dwieście dolarów. No i teraz moim zdaniem sytuacja jest bardzo o, interesująca, ale moim zdaniem dość prosta. Impuls wzrostowy miał tutaj coraz bardziej paraboliczne kształty, więc teraz realizacja zysku to jest ostrzeżenie przed możliwością pogłębienia tendencji spadkowej.
I tak naprawdę nie liczą się żadne oczekiwania co do przyszłości stóp procentowych, chociaż oczywiście to ma znaczenie. Inne tendencje na rynku walutowym też raczej nie mają większego znaczenia. Liczy się teraz po prostu tylko emocja inwestorów. Więc moim zdaniem, jeżeli dojdzie do, no może inaczej, na wykresie dziennym powstaje świeca, która zaczyna sygnalizować możliwość wystąpienia korekty spadkowej, więc jeżeli się okaże, że podczas dzisiejszej sesji przełamujemy te poziomy minimalne z piątku, czyli poziom cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt, powstaną realne sygnały zachęcające do rzeczywistej korekty spadkowej, pogłębienia na kierunku cztery tysiące dolarów, jak i, jak nie poziomów jeszcze niżej położonych. No i, no i na, na ten poziom należy bardzo bacznie zwracać uwagę. A każdy powrót do góry, najlepiej nad zakończeniem dnia nad poziomem cztery tysiące trzysta, będzie znacząco redukować prawdopodobieństwo wystąpienia korekty spadkowej na złocie i to też moim zdaniem warte jest odnotowania. Więc trzymamy rękę na pulsie. Jak, co nam mówi statystyka? Statystyka nam mówi, że roczne stopy zwrotu na razie na złocie pokazują sześćdziesiąt sześć procent stopy zwrotu, a w rekordowym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku było to ponad sto procent, więc teoretycznie nie jest to żaden super ekstremalny ruch na złocie, po prostu mamy do, do czynienia z przyspieszeniem tylko tendencji wzrostowej, ale już takie epizody widzieliśmy w historii tego metalu szlachetnego. No i co jest jeszcze bardzo interesujące, znalazłem ciekawy raport, jakie są stopy zwrotu, jakie są średnie stopy zwrotu na przestrzeni ostatnich kilku lat z różnych aktywów na, a, w Stanach Zjednoczonych. No i co my tutaj mamy? Mamy złoto, mamy amerykański rynek akcji, mamy małe spółki w Stanach Zjednoczonych, mamy rejty, mamy obligacje o wysokim dochodzie, tak zwane dawniej obligacje śmieciowe, mamy same obligacje, mamy tutaj rynek surowcowy. No i co my tutaj widzimy? Że średnioroczna stopa zwrotu na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat na złocie jest najwyższa i przekracza jedenaście procent. Na amerykańskiego rynku pracy zbliża się do jedenastu procent, ale jest niższa, więc złoto średniorocznie daje wyższą stopę zwrotu. Małe spółki osiem procent z hakiem, rejty niecałe siedem procent, obligacje podwyższonego ryzyka, dawne obligacje śmieciowe też niecałe siedem procent. I widzimy tutaj, że, że, że złoto daje najlepszą stopę zwrotu. No i oczywiście także zachowanie złota względem indeksu surowcowego, gdzie indeks surowcowy daje ujemną stopę zwrotu na przestrzeni tych lat, pokazuje, że naprawdę złoto odstaje od tego, co się dzieje na surowcach. A dlaczego tak indeks surowcowy słabo się zachowuje? No bo, bo mamy do czynienia z gwałtownymi spadkami ropy naftowej, a ropa naftowa ma bardzo duży udział w w indeksie surowcowym, więc myślę, że warto sobie to zapamiętać, wracać do tego, obserwować, jakie są te stopy zwrotu na poszczególnych klasach aktywów. To wracając do złota, moim zdaniem, jeżeli zostanie łamany poziom cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt, rynek zacznie wchodzić w korektę, no ale zobaczymy. I oczywiście za złotem srebro, inne metale szlachetne, przemysłowe. No i zobaczymy oczywiście, jak zachowa się miedź, ponieważ jeżeli popyt na ryzyko ma atakować, miedź powinna iść do góry i tutaj podobnym punktem odniesienia są minima sprzed, z piątku sprzed dwóch tygodni, okolice całej strefy sto dziesięć tysięcy, dwieście dziesięć tysięcy trzysta, wtedy złamanie tego poziomu powinno dać nam korektę. Na razie raczej to zatrzymanie ma charakter prowzrostowy, więc wygląda to pozytywnie, optymistycznie. Moim zdaniem raczej sprzyja a dzisiaj poranek apetytowi na ryzyko, ale czy tak będzie, zobaczymy. Na co moim zdaniem jeszcze warto zwrócić uwagę. Spadki przez dwa tygodnie na Bitcoinie zatrzymały się dokładnie na średniej dwustusesyjnej na wykresie dziennym. Te piątkowe minima dokładnie przypadły w tym miejscu. No i teraz widzimy apetyt na ryzyko. Znowu zaczyna się kupowanie Bitcoina. To jest bardzo dobra wiadomość. Jeżeli dzisiaj Bitcoin zakończy dzień powyżej stu dziesięciu tysięcy, jeżeli będą dalsze wzrosty, będzie to zachęta do tego, żeby przeżyć następną falę wzrostową, tym razem na kierunku maksimum wszechczasów, z dużym prawdopodobieństwem, że zostaną one pokonane. Ewidentne te delewarowanie tutaj na fali spadkowej inwestorów, którzy mają, którzy grali oczywiście na dźwigni finansowej i raczej mają mniejsze doświadczenie, prawdopodobnie ta fala ich wycisnęła z rynku. No i teraz zobaczymy, czy pojawi się optymizm. On pojawi, powinien się pojawić, jeżeli będą wzrosty także na indeksach giełdowych w Stanach Zjednoczonych. Generalnie moim zdaniem obrona poziomu sto tysięcy, raczej tej średniej dwustusesyjnej poziomu sto trzy, sto cztery tysiące dolarów, na który zwracaliśmy uwagę, to jest dobra wiadomość. Reagujemy, a nie prognozujemy, więc skoro teraz Bitcoin rośnie, to jest to fantastyczna wiadomość, zwiększająca prawdopodobieństwo, że będziemy świadkami nawrotu do tendencji optymistycznej na giełdach w Stanach. Kontrakty terminowe pokazują na wzrosty, to też jest dobra wiadomość. W Stanach Zjednoczonych jeszcze na co warto pamiętać. Warto pamiętać także o tym, co nam mówi statystyka, a ona nam sygnalizuje, że na przestrzeni ostatnich bardzo wielu lat to ten okres okolic dziewiętnastego, okolic dziewiętnastego października to jest najgorszy czas do inwestowania na rynku akcyjnym w Stanach Zjednoczonych. W ogóle w całym roku jest najgorsza dobowa stopa zwrotu, więc jako że piątek był dobry, zobaczymy, czy dzisiaj będzie słabiej. I też warto pamiętać o tym, że wchodzimy w ostatni w kalendarzowym roku najgorszy okres do inwestowania na rynku akcyjnym, bo cała seria, cały ten tydzień powinien nam przynieść ujemne stopy zwrotu każdego dnia.
Więc zobaczymy, czy to się potwierdzi, jaka będzie, jak, jak się rynek zachowa. I jeszcze raz przypominam, jeżeli zakończymy ten okres, to później wchodzimy z kolei w okres najlepszy ze statystycznego punktu widzenia do inwestowania. Cały okres między pierwszego listopada a trzydziestego kwietnia ze statystycznego punktu widzenia należy do kategorii najlepszych e, półrocznych stóp zwrotu, więc jak przeżyjemy ten tydzień albo kilka kolejnych dni, to statystyka naprawdę powinna mocno faworyzować scenariusze optymistyczne dla rynków akcyjnych i prawdopodobnie także wtedy dla bitcoina. No ale jak będzie, to się zobaczy. Giełdy w Azji, w Japonii nowe maksima wszechczasów, na giełdzie w Chinach bez zmian, ale raczej o charakterystyce to prowzrostowej jest sesja. No i giełdy w Europie. Na razie optymizm delikatnie się pojawił. Tutaj DAX musi powrócić na dwadzieścia cztery tysiące punktów, żeby to miało jakiekolwiek większe znaczenie. No i warszawski parkiet, który pokazał w piątek siłę, w ostatnich dniach pokazuje siłę, chociaż mamy do czynienia raczej z konsolidacją. No teraz wszystko, co powyżej dwa tysiące dziewięćset punktów, to jest zachęta do ruchu w górę, a na razie cieszymy się tylko z tego, że broni się półroczna linia trendu wzrostowego na indeksie WIG dwadzieścia. Bardzo ładnie ją widać na wykresie dziennym. No i jeżeli będziemy nad tą linią, to myślę, że scenariusze prowzrostowe są faworyzowane. No jak wiecie, ta linia działa, funkcjonuje już od kilku tygodni i my każdego dnia przyglądamy się, jak rynek zachowuje się względem tego ważnego poziomu. No i gdy jesteśmy przy polskich aktywach, to należy bacznie teraz patrzeć na zachowanie polskiego złotego, ponieważ w piątek doszło do gwałtownej fali umocnienia polskiego złotego względem euro. W ostatnim czasie umacnia się także polski złoty względem dolara i moim zdaniem oznacza to akumulację akcji przez inwestorów zagranicznych. No i jeżeli polski złoty będzie się dalej umacniać, moim zdaniem czeka nas raczej szybki ruch w kierunku trzech tysięcy punktów na indeksie WIG dwadzieścia i nowe maksima wszechczasów na innych subindeksach, więc zachowanie polskiego złotego moim zdaniem zdecydowanie sprzyja optymizmowi na polskich aktywach. No ale czy tak będzie, zobaczymy. To tyle ode mnie, pytania i odpowiedzi właśnie teraz zaczynamy. Zachęcam do oddawania głosów w ankiecie odnośnie WIG dwadzieścia, czego się dzisiaj spodziewacie. No a my przechodzimy do pytań i odpowiedzi. Witam Kazimierzu, witam Mateuszu, witam Marcinie, witam Trader, witam Pawle. Piątek to był bardzo dziwny dzień na giełdach. Ciągle, ciągle to wygląda na wycinanie inwestorów z longów. Pan Robert jest chyba nastawiony prowzrostowo. Witam biznes. Podążanie za stadem zawsze kończy się tak samo. Rekiny pozbawiają płatki kapitału. Pan Krzysztof komentuje. Widać, że duże znaczenie na Standard and Poor ma geopolityka. Trump uspokaja swój ton na Chiny. To, to też jest prawda, Cezji, dziękuję Ci bardzo. Tak, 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 właśnie to też obserwujemy.
No i oczywiście przypominam, geopolityka to teraz wygląda na to, że jest największy czynnik ryzyka dla indeksów giełdowych w końcówce tego miesiąca, bo po pierwsze mamy mieć rozmowy na linii Stany Zjednoczone-Rosja, ale przede wszystkim rozmowy Stany Zjednoczone-Chiny i to one zadecydują o tym, czy będą utrzymywane kontrole eksportowe materiałów ziem rzadkich, czy będą jakieś cła na Chiny i tak dalej, i tak dalej. W najgorszej pozycji są Amerykanie, no i myślę, że Donaldowi Trumpowi nie będzie zależało na tym, żeby doprowadzić do Armagedonu na giełdach na całym świecie, więc zobaczymy, ale jeżeli za dwa tygodnie będzie, będzie już po wszystkim, to prawdopodobnie czeka nas, czeka nas dynamiczny ruch w końcówce tego roku na rynkach finansowych. No i zobaczymy, czy optymizm będzie jak najbardziej w takiej sytuacji uzasadniony. Dobra. Ja witam, Patryk. C C T Short. Panie Pawle, nie zajmujemy się na razie tutaj jeszcze akcjami, więc ja się przynajmniej nie wypowiem co do jakichś tam zawirowań na, na tej spółce. Jest opór na złocie, ostatni maksima cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt, pan, panie Lepsza. Dobra. To chyba tyle, bo widzę, że nie ma więcej pytań. Tak czy siak, widzimy się dzisiaj po południu, trzymamy rękę na pulsie, zobaczymy, co nam dzisiaj przyniesie dzień. Czy presja na rzecz polskich aktywów będzie kontynuowana, czy też nie, jak zachowa się Bitcoin, jak zachowa się oczywiście złoto i ten euro, dolar jest kluczowy. Pan Pitura. Trump cofnął cła na wszystkie produkty, które nie są wyprodukowane, które nie są w stanie wyprodukować lub wydobyć w U S A. Dobra, dzięki. Rozejm zerwany na Bliskim Wschodzie. No zobaczymy, zobaczymy, czy rynek się tym przejmie, ale na razie, gdyby się tym przejmował, mielibyśmy do czynienia z gwałtownymi wzrostami ceny ropy naftowej. Na razie tak nie jest, więc moim zdaniem rynek się tym nie przejmuje. Raczej to uważa, że za incydent, a nie coś, co rzeczywiście doprowadziło do zerwania rozejmu. Dobra. Ok, widzę, że nie ma więcej pytań, to będziemy kończyć nasze spotkanie. Widzimy się dzisiaj, przypominam, po południu. Z naszej ankiety wynika, że nasza społeczność jest nastawiona, że jest nastawiona prowzrostowo, sześćdziesiąt procent społeczności na wzrosty, trzydzieści procent społeczności na spadki, dziesięć procent bez zmian. Dzięki za każdy głos. Przypominam, że będziemy się dzisiaj widzieć w okolicach otwarcia w Stanach Zjednoczonych. Cały czas trwa tak zwane zamknięcie rządu, przynajmniej ja nic nie wiem, żeby się to, ten okres zakończył, więc w takiej sytuacji w okolicach piętnastej, piętnastej trzydzieści będzie nasze kolejne wejście, na które już teraz serdecznie zapraszam. Dzięki, że byliście na InvestCavsach, dzięki, że mieliśmy okazję się wtedy spotkać z tymi, którzy, z którymi się spotkałem, spotkaliśmy, bo cała nasza firma była wtedy na tym naszym spotkaniu. Dziękuję, że byliście na wykładach, które nasza firma, no, w której nasi przedstawiciele brali udział. No i cieszę się, że takie możliwości istnieją. Kolejne za kilka miesięcy No i zobaczymy, gdzie się wtedy znajdziemy. To jeszcze raz wszystkiego dobrego, trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu i za parę godzin znowu się spotykamy. Do zobaczenia. Cześć!